Nowe wiadomości, sytuacja jest napięta. Nie ma już zwykłych ludzi, są tylko zwierzęta. Nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości.
Najważniejsza powinna być twoja głowa, a nie ręka, dupa i noga.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W nowym monitorze eurotycznym, piątkowym. W zasadzie powinniśmy odśpiewać koko, koko, euro spoko.
Koko, koko, euro, spoko. Cepelia, Cepelia, jakiś świat nie widział.
Ja myślę, że jest to hymn, który razem z bojkotem Kaczyńskiego został podrzucony Ukraińcom.
<laughs>
Kaczyński namawia do bojkotu euro na Ukrainie, a na to Ukraińcy odpowiadają koko, koko, euro spoko.
Tak, i wszystko na temat.
I jest oko.
I wszystko na temat.
Jest oko. No, nie wygrałeś nic, nie wygrałeś nic w fakcie.
Nic nie wygrałem, miałem cichą nadzieję, a nic nie mam szczęścia.
W każdym razie mamy bardzo fajny hymn, śpiewany przez bardzo sympatyczne niewiasty w strojach ludowych, także nikt tego hymnu nie pomyli z żadnym innym krajem.
To trochę szkoda, tak naprawdę zupełnie poważnie to źle się stało, bo nie wiem, komu tak naprawdę zależy, żeby Polska była odbierana jako skansen Europy.
Może z Ukrainą,
Gratuluję pomysłu, panowie i panie.
ale no może i tak, tylko tyle, że weź pod uwagę jedną rzecz, że tak naprawdę po pierwsze te wszystkie 10 piosenek to były mierne, jedna bardziej mierne od drugiej.
Ale to
Tragiczne były, nie wiem, czy to słuchałeś, ale i w zasadzie tylko ten bon mot wpadał w ucho.
nie wszystkich 10 nie słuchałem, słyszałem tylko hymn.
<laughs>
O ludzie.
Także była na przykład jakaś taka piosenka rapująca, już sobie wyobraziłem, jak to będą, wiesz, jak to będą wszyscy tam rapowali. Albo był taki nudziarz, jak on się na kurde, jest taki model, nudziarz straszny. Przychodzi, smęci, on o aniołkach śpiewał wcześniej. Phil, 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 o matko jedyna, <laughs> no, po prostu.
Ach, to! To zjawisko. Nie, nie, dobra.
Także wiesz, ten koko, koko, euro, spoko, to jest jakby na tym tle całkiem niezły oddech, nie? <laughs>
Dobrze.
Myślę, że jaki wybór, taka wygrana, nie ma co narzekać. Co prawda wielką przegraną jest Maryla Rodowicz, która wyprodukowała kolejnego gniota i znowu nic nie wygrała. <laughs>
No to i lepiej, starczy już.
No, starczy. Ale może zapragnęło jej się, żeby tak jak w 74 wyjść z dużej piłki albo z dużego takiego tulipana, czy jak to tego kwiatka takiego, wiesz, tam na stadionie albo coś. A tak to wyskoczą niewiasty w strojach ludowych, zaśpiewają.
Wiesz, to właśnie a propos logo, muszę ci powiedzieć, że logo Mistrzostw Europy w Euro nie przypomina wcale kwiata ani tulipana, tylko tak naprawdę przypomina pędzlaka albo kropidlaka. To takie grzyby, które możemy znaleźć w lodówce. Nie zawsze niesłusznie nazywane, zwykle pleśną.
No to chyba ty możesz znaleźć w lodówce, u mnie się nie zdarza raczej.
Nie, ja znalazłem w cudzej lodówce.
<laughs> Tak.
W cudzej lodówce pędzlaki, kropidlaki.
No, kobieta ci da za ten tekst. <laughs>
Kobieta kobietą, nie, ale naprawdę w szpitalach, bo będę dzisiaj też troszkę mówił o szpitalach, są takie grzyby i myślę, że to jest...
Ale zobacz, bo to jest tak, rzeczywiście piłka jest po środku, jest z lewej strony jest kwiatuszek biało-czerwony, z prawej strony jest ten kwiatuszek pędzlak niebiesko-żółty.
Bo GMO.
No i teraz może ten, i teraz jakbyśmy postąpili za radą Jarosława Kaczyńskiego, można by zrobić ciach.
Ciach, tak.
Ciach. I by było teraz taki pędzlak, taki tutaj.
Ciach. Tak.
Duża piłka, mały kwiatuszek, dmuchawce, latawce, wiatr.
Piękna grzybnia, krótko mówiąc. Co tam znalazłeś w naszym dzienniku?
Piękna grzyb.
Bo widzę, że masz jedenastkę.
Tak, jedenastkę. Nasz dziennik namawia do typowania jedenastki spośród tych wszystkich mistrzów, których wytypował Smuda, trener bez matury, jak to <laughs> powiedział Jan Tomaszewski, Smuda, <laughs> który wytypował haniebną kadrę. <laughs> Więc musimy tą haniebną kadrę, to znaczy namawia nas nasz dziennik, żebyśmy tą haniebną kadrę sprecyzowali, wytypowali pierwszą jedenastkę i tutaj nasz dziennik proponuje, żeby w ataku był Lewandowski i Obraniak, w pomocy Rybus, Dudka, Murawski, Błaszczykowski, w obronie Wawrzyniak, Perkis, Marcin Wasilewski i Piszczek, a na bramce Wojtek Szczęsny.
Także
Nie znam się aż tak na piłce nożnej. Być może jest to słuszny wybór.
no być może jest to słuszny wybór. Ja tylko przypominam, że czekają nas głównie 3 mecze.
Czekają nas głównie trzy mecze, a mieszkańców Warszawy, Wrocławia, Poznania, Gdańska, Krakowa czeka piekło. Prawdziwe piekło, słuchajcie, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Jeżeli jeszcze, nie daj Boże, ktoś posłucha Kaczyńskiego i te mistrzostwa na Ukrainie się nie odbędą, a wszystkie w Polsce, będziemy aresztowani w domach, ponieważ nie da się przejechać. Zresztą o tym pisze Super Express, horror na Euro 2012, patrząc na mroczną stronę Mistrzostw Europy w piłce nożnej i zauważa, że piwo będzie...
To znaczy mroczna strona mistrzostw, <laughs> jak to brzmi.
Ostra strona mistrzostw, tak. Piwo będzie po 20 zł, najtańsze, dlatego że koncerny piwowarskie będą chciały zarobić i restauratorzy, i słusznie. Ale to nie jest...
Jak to słusznie, że piwo po 20 zł to słusznie według ciebie?
No, niech zarobią. Zaraz ci powiem, ile zarabiają radni w Warszawie.
No.
No, ale to za chwilę. Piwo będzie po 20 zł, to najtańsze. 15, w restauracjach nawet 25. Tutaj donosi Super Express. Ale najważniejsze, o czym pisze tak naprawdę Super Express, to jest to, że wszyscy, którzy szykowali się do protestów w czasie Mistrzostw Europy w piłce nożnej, te protesty zorganizują mimo <laughs> dramatycznego i śmiesznego, wesołkowatego apelu tego smutnego dżentelmena Bula Komorowskiego.
Ból Komorowski.
Zwracają uwagę, że nie będą protestować oczywiście na stadionach, będą protestować tak, żeby ich ktoś zauważył, bo rząd polski ich nie zauważa.
No i słusznie.
Będzie ich bardzo dużo, tych protestów.
No to się wpisuje troszeczkę w tą całą historię, którą wywołał Kaczyński, bo co prawda fundamentalnie się nie zgadzam. To znaczy uważam, że ta decyzja jest zła o namawianie do bojkotu w euro na Ukrainie, ale zupełnie z innych powodów niż premier Tusk, tak uważam. Bo premier Tusk uważa, że, o czym pisze Gazeta Wyborcza, że no po pierwsze, że nie powinniśmy, padły takie słowa, które mnie bardzo rozśmieszyły, ale może ja po prostu jestem człowiekiem małej wiary, że nie powinniśmy bojkotować, bo przecież mamy szansę na finał. <laughs>
Człowieku małej wiary, muszę ci powiedzieć, że jesteśmy w jednym zbiorze.
Tak, ale druga rzecz to jest taka, że no według Tuska w ogóle nie powinno się bojkotować, nie powinno się robić nic przeciwko mistrzostwom, ponieważ to jest nasza wizytówka itp. itd. Ja myślę, że Tusk tutaj nie rozwinął myśli za mocno, bo powinien powiedzieć jeszcze o tym, że w związku z euro, tą naszą wizytówką, mamy wspaniałe autostrady, mamy znakomicie przygotowaną infrastrukturę, Szybką kolej, Pendolina i takie inne, pamiętasz, było to zapowiadane.
No szybko kolej mamy wyjątkowo, tak. Było, różne rzeczy były zapowiadane, wszystkie pamiętam.
Cyfryzacja, taka jest.
Ja ci powiem, że ja przestałem wierzyć w zapowiedzi w momencie, w którym przy okazji zapowiadania tych szybkich kolei, tych wszystkich pięknych, wspaniałych rzeczy,
No, dworce się robią, więc mogą nie zdążyć. <laughs>
kiedy dowiedziałem się, że w holdingu PKP jest spółka PKP Zegary Kolejowe. Zarządzająca tylko zegarami. Nie, naprawdę. Słowo ci daję. Te wszystkie zegary na dworcach należą do jednej spółki. To jest PKP Zegary Kolejowe.
No tak, no ktoś to musi regulować te zegarki, przecież, bo to jest tak, wiesz jak się odbywa taki odprawa zarządu takiej spółki.
Nie wiedziałem. Ha! Spółka.
Przychodzą rano w poniedziałek i mówią tak, proszę Państwa, zsynchronizujmy zegarki.
Punktualnie. <laughs>
<laughs> I tutaj jest na akcję, tak.
Wartość majątku jednego tylko najbogatszego radnego w Warszawie wzrosła przez ostatni rok o ponad 0,5 miliona złotych.
No ale to zależy ile, bo jak miał zero, to wiesz.
To jakie to ma znaczenie, jakby mi wzrosło o 0,5 miliona złotych, nawet jakby miał 10 milionów.
Ale starych złotych czy nowych złotych?
Nowych, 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 nowych.
<laughs> No i jeszcze.
Radni Platformy Obywatelskiej w Warszawie są królami, jeśli chodzi o wzrost przychodów z działalności mniej lub bardziej powiązanej z samorządem warszawskim. To tak tytułem zbliżających się jeszcze powoli wyborów samorządowych. Kochani, pamiętajcie, jak będziecie głosować na radnych, nie dajcie się robić w trąbę. To nie są ludzie biedni i idą tylko po to, żeby pomnażać swój majątek, bo przecież nie po to, żeby było lepiej.
No nie,
Jadę do pracy 1,5 godziny.
oni idą po to, żeby było lepiej im.
A to, żeby było lepiej im, tak i ich rodzinom.
Żeby było lepiej im. Pamiętasz, był taki SMS słynny. Chwała nam i naszym kolegom chuje precz.
Tak, <laughs> tak, tak jest.
Cytat z polityka. Także. <laughs> I to cały czas działa. I to cały czas działa. Być może to jest ciągle ten sam SMS, który krąży. Ja powiem o czymś innym, o czym przypomina Gazeta Polska Codziennie. Zaczęła się sztafeta głodowa w obronie polskiej szkoły i nauczania historii. To znaczy ona trwa.
Mhm.
No i przyłączyli się do niej legendarni przywódcy z Wybrzeża. O czym mówi jeden z nich, czyli Krzysztof Wyszkowski. Ja myślę, że oprócz tej sztafety głodowej, niestety, ale społeczeństwo powinno zastanowić się nad jakimiś bardziej spektakularnymi protestami, bo <laughs> proszę Państwa, to W państwie, które doprowadza do tego, żeby ludzie umierali z powodu braku leków na raka, to kto się przejmie, że ktoś tam będzie <laughs> chorował z głodu? No, <laughs> dajcie spokój. To jest oczywiście ważne, ale tutaj trzeba przypieprzyć mocniej, moim zdaniem. Ja myślę, że jest rzecz, która łączy Gazetę Polską i tabloid, bo zauważyłem, że ci się przewijał. Jest to osoba pani Hani Lis.
Tak, Hania Lis, naprawdę.
<laughs> Wiedziałem, że ci się spodoba.
Hania Lis, ten
Mi się najbardziej spodobało to, że Gazeta Polska codziennie przypomniała, jak to Hania Lis nie za bardzo potrafiła powiedzieć, kim był Kuczera.
dalej nie potrafi. Stawiam dolary przeciwko orzechom.
Tak, a wieża Babel to dla niej Babilon. <laughs> Dla niej wieża Babilon, tak. Wieża Babilon.
Wieża Babilon.
No jest to czasem, jak patrzę na panią Hanię Lis, jej skądinąd równie przystojnego męża. No zobacz,
No,
niezbyt lotny, ale
nieważne. Ale się stara.
na pewno zaradny Babilon z niej.
Zaradny z niej Babilon to zdecydowanie, nie wiem, bo pewnie tego, nie wiem, czy pisze o tym Gazeta Polska, czy nie pisze, ale 30 tysięcy złotych będzie dostawać do łapki pani Hania, tylko za prowadzenie Panoramy.
<laughs> Tylko za prowadzenie panoramy.
I to się nie podoba pracownikom telewizji, którzy dostali po kieszeni ostatnio, bo ze względu na gigantyczne podwyżki.
Mhm.
Związkowcy z TVP protestują. To dużo. Jak nawet Babilon zaradny nie tego.
No ale <clears throat> no cóż.
Nie wiem, czy...
Może być lis w kurniku, to może być i lis w panoramie. To... <laughs> Z innych ciekawostek powiem Ci jeszcze jedną rzecz. Jest dosyć poważny artykuł w naszym dzienniku na temat tego wypadku, który się zdarzył wczoraj czy przedwczoraj, tym na lotnisku na Bemowie. Awionetka uległa spaleniu.
Tak.
Zginęły dwie osoby. Okazuje się, że lotnisko na Bemowie jest absolutnie, lotnisko, które jest lotniskiem dla samolotów szkolnych, jest absolutnie nieprzygotowane, nie ma żadnego zaplecza ani możliwości do przeprowadzenia jakiejkolwiek akcji ratowniczej.
Nie spełnia wymogów bezpieczeństwa. A nie wiem, czy wiesz, kto jest szefem lotniska na Bemowie.
Kto jest szefem? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, powiem szczerze. Bo ja przyjeżdżam.
Znany skądinąd Gromosław Czempiński.
Gromosław Czempiński. No nie, no tak czy inaczej, powinno się coś z tym zrobić, tym bardziej, że wracając do zapowiedzi, na lotnisku na Bemowie mieli lądować kibice.
Ja myślę, że Mhm.
Takie były zapowiedzi. Myślę, że ci kibice, którzy mieli wylądować, będą próbowali to zrobić. Bo być może spadochronem, Tomek, ale skoro drogi będą zablokowane,
Chyba z spadochronem. <laughs> Koleje będą zablokowane.
a żeby dojechać na mecz najważniejszy dla Polski, czyli pierwszy mecz otwarcia, mecz otwarcia polskich występów oczywiście, to trzeba byłoby już na przykład z takich Niemiec wyruszać dzisiaj.
<clears throat> No, <clears throat> co najmniej.
Co najmniej dzisiaj.
<clears throat> Co najmniej.
Ci, co wystartują po weekendzie, mogą się spóźnić, więc pozostają im spadochrony.
A zobacz, jakby to brzmiało. Jakby na przykład taka pielgrzymka z Berlina na euro w Polsce. Pielgrzymka do Warszawy. Ile to jest kilometrów? 600, 600, nie?
Pielgrzymki z tego kierunku napawają mnie zawsze pewnym niepokojem. Wolałbym, żeby się nie odbywały.
<laughs> Nie, nie, ale to była pokojowa pielgrzymka, wiesz, taka pokojowa tam, i tak dalej.
<laughs> Mieliśmy już pielgrzymki. Ja wiem, a wiesz, że Benedykt
Ale oni mogą nie, ale oni powinni już wyruszyć w zasadzie.
XVI przyjedzie na pielgrzymkę do Polski, spotka się z wiernymi Kościoła katolickiego Polakami pod Grunwaldem w miejscu tradycyjnych spotkań Polaków z niemieckim duchowieństwem.
Gdzie? Kiedy? Gdzie? Co to jest?
Taki kawał był oczywiście kiedyś, to mi się tak przypomniało.
<laughs> A już myślałem, że po prostu wkręcasz, no.
Wkręcam.
Wkręcasz mnie. Jeszcze porozmawiajmy o rzeczach, które są tobie bliższe niż mi. Okazało się, że Polska zablokowała możliwość drenażu, w jakiś tam sposób możliwość drenażu polskiego systemu bankowego.
O.
Na ostatniej była sobie jakaś tam konferencja. Poczekaj. Już to szukam. To było albo w naszym dzienniku, albo nie w naszym dzienniku, w Gazecie Polskiej Codziennie. Gazeta Polska Codziennie. Polskie banki zagrożone. Banki w Polsce mogą zostać wydrenowane przez zagraniczne centrale, które pilnie potrzebują kapitału. Wynika z analiz Komisji Europejskiej. Ministrowie finansów krajów Unii nie porozumieli się w sprawie wymogów kapitałowych zabezpieczających banki przed krachem. Ale nie porozumieli się dlatego, że zatrzymał ich Tusk. Polacy ich zatrzymali. Wyobraź sobie.
Jakoś...
No słowo ci daję, no kurde. Fiasko szczytu bankowego, zobacz. No i Były proponowane dyrektywy, które nie spodobały się polskiemu rządowi, gdyż niektóre jej zapisy zagrażały naszemu sektorowi bankowemu. Nasz sektor bankowy jest dosyć szczupły.
To jest oksymoron, nie ma czegoś takiego jak polski sektor bankowy, ponieważ ze wszystkich banków Polski jest tylko Bank Gospodarstwa Krajowego.
Ale to może to...
Banki spółdzielcze jeszcze niektóre też.
No, ale to może dobrze, że korzystając z takiego blefu,
Ale nie sądzę, żeby Unia Europejska zajmowała się takim <laughs> sektorem.
że stosując taki blef, coś tam Tusk zablokował. No.
Myślę, że Tusk nie zablokował. Myślę, Tomku, że skoro banki drenowały polski rynek, banki zachodnie będą robić to dalej, mimo rekomendacji KNF-u, mimo gróźb nakładania kar. Nic się tutaj nie zmieni.
No banki, z tego co ja wiem, to te centrale, te oddziały centrali zachodnich, które są w Polsce, one są kosmicznie zadłużone w tej chwili. Dlatego na pewno będą drenowane. No jest taka ocena, tutaj Szewczak taką ocenę przedstawił, że odnośnie, że w związku, że tak powiem, z wpuszczeniem w taki, a nie inny sposób banków zachodnich na rynek polski, Polska straciła do tej pory 200 miliardów złotych.
To bardzo ostrożne szacunki.
Ja myślę, że to jest szacunek ostrożny. Tak.
Bardzo ostrożne szacunki tak naprawdę.
Także i tutaj się spodziewają, że <clears throat> teraz w związku z tym, co się dzieje w Europie, zacznie się drenaż. Zresztą to przerabialiśmy w 2008 czy w 2009, prawda?
Przerabialiśmy już nie raz, dwukrotnie przerabialiśmy, odkąd zaczęły przychodzić zachodnie banki.
Ja pamiętam, jak pracowałem w TEPS-ie, w Telekomunikacji Polskiej była taka historia, że akurat jak się zaczął kryzys, Telekomunikacja Polska robiła cięcia, bardzo poważne cięcia, jeżeli chodzi o wydatki. Wtedy też został zablokowany rebranding, dlatego że wtedy, w 2009 roku, już Telekomunikacja Polska miała się przemianować na Orange, natomiast to było na tyle kosztowne, że to zostało zablokowane. Ale w związku z powyższym, że logo Orange zostało przez Tepsy kupione od France Telecom, kupione, no w zasadzie wynajęte, bo to chyba tak się, tak?
Wynajęte to, tak.
Więc Tepsa musiała płacić niesamowite pieniądze za używanie tego logo, którego nie używała.
Haracz.
I to były pieniądze rocznie na poziomie około miliarda złotych. Także z jednej strony Telekomunikacja Polska robiła cięcia, podwyższała jakieś tam opłaty, drenowała klientów, z drugiej strony te pieniążki szły do Francji. No to oczywiście się wpisuje w ten pomysł prywatyzacji polskiej firmy państwowej w ten sposób, że sprzedaje się ją francuskiej firmie państwowej.
No i
<laughs>
zgadza się.
No także <clears throat> poza tym nic ciekawego.
Nie, Tomek, nie, jedna ważna konkluzja płynie z sumarycznej lektury kilku tekstów Rzeczpospolitej.
Generalnie w...
Widmo komunizmu krąży nad Europą. Komuniści są tak silni w Europie, zauważa Rzeczpospolita.
No.
Począwszy od Francji, przez Czechy, Grecję.
No ale to przecież my wiemy trochę jakby.
Wiemy tylko, że wydaje mi się, że albo przeoczyłem, albo nikt na alarm nie bił jeszcze. Tak nieśmiało próbuje Rzeczpospolita.
A kto tam bije na alarm?
Kochani.
Który z Rzeczpospolitych?
Który? Lorenz, niejaki Lorenz, Wojciech.
Lorenz. Jakiś Lorenz. Nie znam Lorenza.
Nie tylko, no. Też go nie znam, ale trochę zauważa.
No ale to co... To...
Ja mówię z sumarycznej lektury, bo wiesz, bo tu jest też opisani komuniści w Czechach, w Grecji. Komuniści wracają do władzy, a powinniśmy pamiętać, przekazujmy to dzieciom, kochani, komuniści zabierają zabawki. Powiedzcie to swoim dzieciom, bo inaczej się nie pozbieramy.
Tak, sierpem i młotem czerwoną hołotę. Dziękujemy.
Koko, koko, euro, spoko.
Euro spoko.